Siemanko! Dzisiaj jest bardzo szczęśliwy dzień, bo będziemy robić wielki test koreańskich słodyczy. Grunt to sobie wymyślać samemu fajne zabawy. To jest to, o co nikt nie prosił, a wszyscy potrzebowali. A przynajmniej ja. Mam tutaj całą masę koreańskich słodyczy, ale y, to oczywiście nie dam ich Sonu, no bo są bardzo raczej niezdrowe, więc ja będę je testować. Sonu tutaj ma truskawki, serek i takie jogurtowe, jogurtowe jakby cukiereczki, tylko że one nie są cukierkami, tylko takie jogurtowe kulki i on to bardzo lubi, więc będzie sobie tutaj testował. A my będziemy testowali słodycze. To jest pierwszy odcinek z dwuodcinkowej serii z testowania z koreańskich przekąsek, bo następny odcinek to będą chipsy, już mam kupione. Więc yy, zapraszam! Zaczniemy od czegoś, co już pojawiło się kiedyś na tym kanale, czyli CHOCO PIE. Wtedy to było jakieś truskawkowe CHOCO PIE, takie specjalne, robione prawie ręcznie, jakieś takie mm, z fabryki CHOCO PIE, a dzisiaj będzie najbardziej kultowe, tradycyjne i najbardziej znane CHOCO PIE, czyli ciasteczko czekoladowe w Korei. Ja je próbowałam już kiedyś oczywiście. No, spróbujmy jeszcze raz. Pokażę Wam, jak wygląda w środku i czy jest smaczny. Opakowanie wygląda tak. One są zawsze w takich wielgachnych opakowaniach, takich kartonach i ich tu w środku jest dwanaście sztuk. Każda oczywiście pakowana osobno i otwieramy. W ogóle w Korei wszystkie te słodycze zwykle, wszystkie te takie słodycze typu ciastka są pakowane osobno, takie pojedyncze opakowane. One, zobaczcie, tutaj jest całe pudełko takich pojedynczo opakowanych tych, co dla kogoś wrażliwego na punkcie ekologii jest bardzo źle. Do, ja też nie, nie lubię tego, oczywiście wszystko to wrzucę potem do recyklingu, więc no, no, dla dobra naszego kanału musimy to zrobić. Ale nie smutamy, bo to ma być rozrywkowy odcinek, będziemy próbować. Otwieramy to CHOCO PIE. Proszę zobaczyć. Takie ciasteczko i ono sobie wygląda fajnie, oblane całe czekoladą i w ogóle. I teraz próbujemy. W środku tutaj ma piankę, taką piankę typu marshmallow, ale trochę inną w sumie niż marshmallow. No taka pianka, taka jak są takie lody, ale trochę inna, bardziej gumowa. Taka pianka jest w środku i takie podwójne ciasteczko, taka czekolada. Ta czekolada no nie jest jakaś szałowa, ale ogólnie, ogólnie smak jest ok. I aha, bo to jest test słodyczy, więc musiałabym ocenić jakoś. Oceniam CHOCO PIE na siedem na dziesięć. I następny tej samej firmy, CHOCO PIE, ale inne, bananowe. To jest z tymi Choco Pie'ami tak, że co roku, czy tam co jakiś czas wychodzą sezonowe smaki i czasami one się przyjmują, czasami nie. Ten bananowy smak się przyjął, jest sprzedawany regularnie, więc spróbujmy. Cała paka, tu banana narysowana, banana. Po koreańsku banan to banana. Patrzcie, takiej żółtej, żółtym. Jest czymś, opachnie takim bananem, sztucznym bananem. Ale w sumie to fajnie pachnie, ja lubię takie słodycze. Też jest taka pianka i w środku jest bananowy kremik. Mm.
Dobra. Aha, ja się nie przedstawiłam. No to, mm, sorki, jestem Wiola, mieszkam w Korei, a wy jesteście na kanale Pierogi z Kimchi. To jest Sonu, a my jesteśmy profesjonalnymi testerami koreańskich rzeczy. Więc zapraszam do dalszego oglądania tego odcinka i mm, to bananowe CHOCO PIE ma w środku taki bananowy kremik, a mi się wsypie tu. Na zewnątrz jest bananowa czekolada. Bardziej mi to smakuje niż czekoladowe CHOCO PIE. Zjadłabym do końca, ale to jest początek testu słodyczy. Mamy tu jeszcze bardzo dużo rzeczy, więc to by nie był dobry ruch. Miałam sobie zrobić gorzką herbatę i sobie nie zrobiłam. Yy, myślę, że temu bananowemu chocopajowi możemy dać jakąś taką dość wysoką notę. Nie będziemy oceniać każdego, tylko będę wam mówić, czy mi smakuje, czy nie, a na końcu to sobie zrobimy the winner is i zrobimy, kto wygrał. Tak to widzę. To były te chocopaje i nie wiem, pewnie zauważyliście, że więcej miałam tych takich wielkich pudełek na stole, więc jedziemy dalej i mamy takie pudełko. I tu też jest dwanaście ciasteczek. Otwieramy. I mamy tutaj, o mniejsze to jest, zdecydowanie mniejsze. Mamy takie ciasteczko oblane czekoladą, ładniejsze. I spróbujmy, bo to się nazywa Sencream Cake, czyli ciasteczko z bitą śmietaną. No dobra. I rzeczywiście zamiast tej pianki w środku jest śmietanka, znaczy taka, wiecie, taki krem. I do, lepsze to jest. I kolejne pudełeczko, jak widzicie, ono już jest otwarte, bo to są ulubione ciasteczka mojego męża. Kto by tu tak przedrzeźnia? <laughs> Ulubione ciasteczka mojego męża i on sobie je już chyba, chyba Sonu po nim to odziedziczy. Już sobie otworzył, już wyżarł mi tu pół, no zostało mi dosłownie pięć ciasteczek, więc otwieramy. To się nazywa ojesy, czyli oh yes. Ojesy. One w środku mają czekoladowy krem. No taki. To oceniam najniżej. Widzicie, nie, nie kłócimy się z mężem o słodycze, bo no jakoś ten biały krem mi bardziej pasował. Bardzo słodkie jest. Chyba najsłodsze ze wszystkich. A może mi po prostu jest za słodko. Ja mam tu kawę, to ja sobie wezmę tą kawę gorzką, czekajcie. Mam resztkę mojej kawy, wracamy do testu. To były wszystkie takie ciasteczka miękkie. Yy, oczywiście w Korei jest więcej takich ciasteczek niż tylko cztery. Ja wybrałam tylko takie najbardziej reprezentatywne, najbardziej popularne. Jest ich cała masa. Niektóre są z jakimś tam dżemem w środku tego typu. Nie jestem wielką fanką tych ciasteczek, bo ta czekolada na zewnątrz jest taka troszeczkę, mm, taka troszeczkę średnio dobra, taka trochę się tak lepi do, do zębów. Takie mam wrażenie, że ona jest taka bardziej margarynowa, ale nie jest złe. Więc jedziemy dalej. Tak dla odmiany może. Mamy tutaj takie coś. Ja tego powiem Wam szczerze, ja to widziałam zawsze w sklepie, ja nigdy nie jadłam, jakoś mnie nie kręciło, ale jak już robiłam zakupy do testu słodyczy, no to trzeba było wziąć wszystkie popularne rzeczy. I to jest bardzo popularna, popularne cukiereczki, które mm, Mallankau, Mallankau, czyli mięciutka krowa.
Cow oczywiście z angielskiego, krowa po koreańsku to so, ale no chodzi o to, że mięciutka krowa. Podobają mi się te nazwy, podoba mi się to, że ona jest naprawdę <laughs> mięciutka krowa na opakowaniu. No i próbujemy. No i oczywiście ja w ogóle kupiłam niechcący taką wielką paczkę, znaczy fajnie w sumie będę miała na potem. E, I nie wiem, czy widzicie, ale ona jest tutaj pełna takich osobno pakowanych cukiereczków. Tak go trochę pomiętolę obrzydliwie. Taki mięciutki cukiereczek. Próbujmy. Ja go może na pół. Mm. No nie będę fanką. Tej mięciutkiej krowie daję niskie noty. Nie był to szał. No takie gumisie, jak, trochę jak jogurtowe żelki. A jeżeli mówimy o żelkach, to ja jestem w ogóle fanką koreańskich żelków. I to są moje ulubione koreańskie żelki. Już opakowanie mocno pachnie takim winogronowym, sztucznym trochę sokiem. Ale sok z winogron w Korei, taki w kartonie, też jest mega taki bardzo winogronowy. I ja myślałam, że oni coś tam, jakąś chemię dodają, ale... Znaczy w żelkach na pewno jest chemia. W żelkach na pewno jest chemia, ale w tych koreańskich sokach winogronowych raczej nie, bo te winogrona w Korei, takie ciemne, jak sobie kiedyś spróbujecie, są bardzo dobre, takie, takie soczyste. Ja nie jadłam takich winogron w Polsce. I żelki wyglądają tak. Takie małe winogronka. Próbujemy. Mm. Dawno nie jadłam tych żelek winogronowych, no i muszę przyznać, że tęskniłam. Polecam, kupcie sobie w Korei te żelki. Jak już cały czas jesteśmy przy żelkach, takie one się nazywają wangumdyri. <laughs> Takie gumowe robaczki. Moim zdaniem te koreańskie żelki biją Haribo zdecydowanie, bo są dużo takie miększe, ale sprężyste, nie twarde, nie trzeba się namachać, jak się je żuje i mają więcej takiego smaku, aromatu. Ja sobie muszę znaleźć, tu są różne smaki, ja sobie tu znalazłam kolowy, bo kocham kolowe żelki. Polecam. I żelki tutaj były dwa te smaki. To w tych żelków są jeszcze smaki truskawkowy, brzoskwiniowy, jakiś tam jeszcze, ale te najlepsze, najlepsze są te, yy, winogronowe i te, moim zdaniem. To były żelusie. A teraz przechodzimy do czekolady. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale w Korei czekolady jest zdecydowanie mniej niż w Polsce. Jest jej dużo mniejszy wybór. Nie ma takiej całej y, półki w markecie z Milką, jak u nas na przykład. Więc no, jest czekolada Gana, nie lubię jej. Ona jest taka y, dość, y, to taka przeciętna czekolada, no taki gorszy wedel. Jest taka czekolada bardziej już kultowa, A B C. A E B C Choco, tak napisali, jak to się wymawia. Oczywiście pakowana każda osobno. I Literki tu ma na każdej czekoladce. I to jest taka czekolada typu, no jakaś taka, Wedel to raczej nie jest, Milka też nie. Ona smakuje jak ta czekolada, co się dostaje, jak się krew odda. Tam są takie czekolady, takie wiecie, takie tanie czekolady. No ale jest kultowa w Korei ze względu na ten kształt, na te literki. Dzieci to kochają. No a skoro już jesteśmy przy czekoladzie, to migdały w czekoladzie. W ogóle migdały w Korei są takie bardzo dobre w różnych takich panierkach i może mi się uda kupić takie przed testem, wielkim testem innych przekąsek, słonych przekąsek, to wtedy przetestujemy, a teraz spróbujmy tych migdałów w czekoladzie. Ja ich chyba jeszcze nigdy nie próbowałam, ale one są zawsze w każdym sklepie. I one nie są pakowane osobno, tylko są pakowane tak. Próbujmy jednego. Mm. Ta czekolada w tych migdałach jest mniej więcej taka sama jak ta A B C czekolada. Nic odkrywczego, nie jest to y, coś, co musicie spróbować w Korei, myślę. Przejdźmy do bardzo śmiesznych ciasteczek. Taka paczka, to takie piłki baseballowe. Nie wiem, czy wiecie, ale w Korei baseball jest bardzo popularny, więc otwieramy. Takie kółeczka, kuleczki, to jest takie ptysie. To jest taka masa ptysiowa i w środku jest taki krem czekoladowy. Dobre to jest, ale przez to, że to są takie lekkie ptysie, to to się jak się siądzie z tym przed telewizorem, to to się zjada w trzydzieści sekund całą paczkę, więc... Ale to jest fajna taka przekąska, jak z takich koreańskich słodyczy, to to polecam. I jak już jesteśmy przy takich ptysiach, to jeszcze są kancho, czyli takie małe ciasteczka. Ja tu mam dwupak, on jest sklejony taśmą. Nie umiałam znaleźć nożyczek, no ale otwieramy jeden. To jest taka paczuszka w środku. Oczywiście to tak zawsze jest. Najpierw jest kartonik, potem jest taka plastikowa paczuszka. Potem w tej paczuszce są często jeszcze mniejsze paczuszki. I to są takie, już nie ptysie, tylko takie ciasteczka. I na każdym z tych ciasteczek jest narysowane coś, jakaś minka chyba. No i to jest taka minka. No jest taka minka, więc spróbujmy. Mm, takie zwykłe ciasteczko. Dobre, takie urocze, bo to ma takie buźki, więc to fajne komuś na prezent kupić, bo lekkie. O, już mnie mdli, ale damy radę. Trochę mi jeszcze zostało słodyczy. Kolejne z nich to White Thyme, czyli White Thyme. Nie wiem, co to, co to ma oznaczać. Tak czy siak, White Hazelnut, orzech laskowy. Próbujemy, to się jakoś... To zawsze takie otwieranie, ja to zawsze... Mamo, jak to się otwiera? Aha. W środku są takie wafelki i te wafelki nie mają, nie są oblane żadną czekoladą, tylko to są takie wafelki, u nas w Polsce też takie wafelki są. Takie z jogurtowym nadzieniem. Jak ja byłam w podstawówce, to w sklepiku szkolnym zawsze kupowaliśmy takie z jogurt... Jogo wafel. Jogo wafel to się nazywało, to to był taki wafelek, no nie? I on w środku miał jogurtowy krem, a to ma nie jogurtowy krem, tylko to ma krem yy, orzech laskowy. I to smakuje trochę jakiś krewny Kinder Bueno. Nie było, nie było Kinder Bueno w Korei, ale wprowadzili jakoś chyba w parę miesięcy, dwa miesiące temu i teraz można kupić w każdym sklepie typu Żabka, więc supcio. I próbujemy tego jeszcze raz.
Dobra, zanim przyjechałam do Korei, to myślałam, że tu będzie tak, jak się ogląda w internecie, że jakieś azjatyckie słodycze, jakieś cukierki, czekolady i wszystko o smaku zielonej herbaty. A w Korei nie ma tak dużo. To jest chyba wszystko w Japonii raczej. I jeżeli już jesteśmy przy takich wafelkach, to mamy tu jeszcze kukudasy. Tu jest jaki w ogóle po francusku napisane. Ja nie wiem, co to znaczy. Smak Vienna Coffee. Wygląda tak. Smakuje kawowo, dobre. Jak Dalgona Coffee. Spróbowaliśmy kukudasy, spróbowaliśmy White Haim. Już mnie trochę mdli i zaczynam się dziwnie czuć. Czego się nie robi dla subów. Żarcik. Yy, więc yy, spróbujmy. To jest super. Ja tu kupiłam, kupiłam małe opakowanie, nie wiem czemu. Binge, czyli to są takie binczy. Tu jest pół ciasteczko, pół czekoladka. Otwieramy i na tych binczach zawsze są takie jakieś stare, takie wytłoczone te. I tutaj jest stateczek, widać to? Stateczek tu jest. Na innych są takie stare samochody, jakieś, o, jakaś taka karoca jest. Takie ładne są te ciasteczka i one tak samo jak są ładne, tak samo są dobre. To są chyba jedne z tych nielicznych czekoladowych słodyczy w Korei, na których czekolada jest naprawdę dobrej jakości. Ja bardzo lubię bincze, więc znaczy to dla Polaka chyba nie jest nic odkrywczego, bo u nas też są takie herbatniki z czekoladą, ale tej czekolady jest tak grubo i ona jest pyszna, więc polecam. Dużo mi tu już nie zostało, zostały mi dwie, trzy rodzaje cukierków, więc zacznijmy od tego. Były winogronowe żelki wcześniej, a teraz winogronowe cukierki. O, naprawdę, ja już mam dół cukrowy. To jest chongpodo, czyli winogronowy cukier. To jest taka landryna winogronowa, ale one są dobre. Już jednego wzięłam do buzi, zapomniałam wam pokazać. Taka jestem zachłanna. Tak wygląda. Nawet spoko. Tylko co ja z nim teraz zrobię, bo to zanim ja zjem tego cukierka, to minie piętnaście minut. Jezu, ja już trzydzieści dziewięć minut tu siedzę, nagrywam, a to się potnie, to się wszystko potnie. Będzie z dziesięć piętnaście minut. Ostatnie w moim teście słodyczy to Maiju. To jest ulubiony słodycz wszystkich dzieci. Jak ja uczyłam angielskiego, takie dzieci z podstawówki, to one po prostu kochały Maiju, więc zawsze można się było wkraść w ich łaski, przynieść im Maiju. One też mi często dawały. Chyba właśnie pierwsze to mi jakieś dziecko poczęstowało tym. I taki cukiereczek. Oczywiście minus tego jest, że one są pakowane w taką folię, a nie w taki lekki woskowany papierek. No ale spróbujmy. Mmm. Dobre było. I mamy tu drugi. Winogrono. Oj, to winogrono, one są takie brzydkie i one smakują tak jak te winogronowe żelki. Już mnie zęby bolą. To, te, te, te gumy rozpuszczalne są bardzo dobre, ale ja już jestem w stanie Upojenia cukrowego. I tak, ogłośmy zwycięzcę tego naszego konkursu. Yy, nie konkursu, testu. Na, zwycięzcą tego testu jest, będzie tutaj parę miejsc ex aequo. Po pierwsze, Binge, bo jest super i ta czekolada tutaj jest dobra, więc jak się komuś chce czekolady, no to koniecznie Binge. Pierwsze miejsce ex aequo, może by to drugie miejsce było jednak. Drugie miejsce Cream Cake Monchel. Dobre, bo tak, ten kremik jest spoko w środku. Miejsce trzecie. Ex aequo tutaj będą dwie rzeczy. To są winogronowe żelki i winogronowe gumy rozpuszczalne i w ogóle wszystko winogronowe w Korei. A y, godne polecenia są też jeszcze te kuleczki, te kancho takie małe. Wszystko było w sumie spoko, tak naprawdę. Wszystko jest godne, bo ja nie wybierałam tych niedobrych słodyczy. <laughs> Sama, sama sobie kupiłam, sobie wybrałam dobre. Nie, wszystko jest w miarę dobre. I najbardziej tu chyba y, polecam właśnie te bincze, ale one nie są takie odkrywcze, więc jak chcecie komuś na prezent kupić, albo chcecie sobie <laughs> przyjeść na pamiątkę, nie no, chcecie przyjeść do Polski z Korei, to najbardziej te wino, winogronowe. I mm, koniecznie któreś te chocopaje, bo są spoko. I no i to jest taki kultowy, to jest taki kultowy przysmak, to musi być, tego nie można zapomnieć. No i tak, no to by było na tyle. Tutaj mam nagrane czterdzieści pięć minut testu słodyczy. Ja nie wiem, jak to moje kochane dziecko wytrzymało. Co, no jak tyś dał radę tu wytrzymać? Też nie wiesz. A jeszcze byś coś dziabnął. Więc to by było na tyle z tego odcinka, a ja wam tu jeszcze zrobię zapowiedź kolejnego testu, który będzie testem chrupek i bardziej się chyba na niego cieszę, bo zawsze jakoś lepiej takie słone. To nie, nie zemdli mnie może tak na nim, więc czekajcie.
Tada! Tutaj mamy jeszcze na wielki test chrupek. To wszystko te słodycze i to przyszły w jednej takiej paczce. Pan mi to zostawił z takiego koreańskiego Tesco.
To się raczej nie wydarzy szybko, bo ja już chyba sobie muszę odpocząć od tego niezdrowego jedzenia. No cóż, mimo że ten odcinek zapowiadał się bardzo przyjemnie, to nie należał do najłatwiejszych. Nie mogę teraz patrzeć na słodycze i prawdopodobnie nie zjem niczego z tych rzeczy przez jakieś co najmniej, no dwa dni. A teraz żegnamy się, więc klikajcie łapki w górę, subskrybujcie i pa pa! Pa pa! Son sobie znalazł nową zabawkę. A ja zapomniałam Was zapytać, yy, które z tych słodyczy najbardziej chcielibyście spróbować, a może któreś już próbowaliście? Dajcie znać w komentarzach. To pa!